Mamy kolejnego gościa przed nami, a zresztą przedstaw się.
E, witam, Radek Smyk, kulturystyka klasyczna do metr siedemdziesiąt pięć.
Radek startował dzisiaj w zawodach. Jak możecie, jak jesteście spostrzegawczy, zauważycie, że jest wysmarowany bronzerem oczywiście, czyli taka, jakby to powiedzieć, standardowa procedura przed każdym startem. E, możesz się pochwalić, co dzisiaj nam wywalczyłeś.
E, dzisiaj udało mi się zdobyć wicemistrza Polski, czyli srebrny medal. E, uważam to za ogromny sukces z racji tego, że konkurencja naprawdę była wymagająca. E, ogólnie całe, całe Mistrzostwa Polski są na bardzo wysokim poziomie, e, o czym świadczą, i świadczy ilość zawodników e, oraz, oraz nawet wyniki, gdzie zawodnicy z poszczególnych lat poprzednich, gdzie mieli medale, w tym roku nawet do szóstki finałowej nie weszli. Także e, ten sukces bardzo, bardzo mnie satysfakcjonuje i teraz zakasam rękawy i przygotowuję się do dalszych zawodów.
Dobra, no to teraz takie chyba standardowe pytanie, e, które z reguły zadajemy osobom, z którymi e, udzielamy wywiadu, że tak powiem. E, jaki masz staż treningu? O, może tak, ile już trenujesz na siłowni, kiedy zacząłeś, kiedy był twój taki e, pierwszy kontakt z siłownią?
E, tak naprawdę trenuję sporty siłowe, tudzież kulturystykę mniej więcej siedem lat, natomiast tak powiedzmy profesjonalnie e, zajmuję się tą od pięciu lat. Tak naprawdę wszystko zaczęło się od mojego trenera Arka Szyderskiego, e, dzięki któremu osiągnąłem to, co osiągnąłem, e, które zawdzie-, któremu zawdzięczam wszystkie moje sukcesy. E, to on pokierował całą moją karierą, cały czas tutaj kieruję ją, także e, profesjonalnie zajmuję się od dwa tysiące dziesiątego roku, e, a mój pierwszy start był w dwa tysiące piętnastym, debiuty Mistrza Polski.
Czyli generalnie też już wyprzedziłeś moje kolejne, kolejne pytanie. Szykuje cię Arkadiusz Szyderski tak pod każde zawody? Czy to jest stricte tak robisz to, co on ci powie, czy raczej tak sobie e, układasz wszystko sam, on ci tak pomaga, daje wskazówki?
E, nie, e, Arek akurat przygotowuje mnie od, od A do Z, czyli od samego początku do samego końca. To, co trener powie, tak robię. Nie jestem osobą, która lubi kombinować, e, czy coś na własną rękę i tak dalej. Tutaj akurat oddaję całe, całe pole dla trenera z racji jego niesamowitego stażu, osiągnięć i, i wiedzy, więc broń Boże w to nie ingeruję.
Czyli tak podsumowując, po dzisiejszym sukcesie warto jest słuchać trenera od A do Z, tak?
Tak jest. Znaczy ja jestem, ja jestem ostatnią osobą, która powiedzmy radziłaby, jeżeli trener mówi coś, to troszeczkę pokombinować, a może więcej będzie lepiej, a może mniej będzie lepiej. Trener jest po to, żeby powiedzmy czuwał nad zawodnikiem i jeżeli ma się trenera już, to powinno się go słuchać od samego początku do końca, bo potem właśnie przychodzą zawody i jak ktoś zaczyna kombinować na swoje, to nieraz wychodzi różnie.
E, czyli tak jak powiedziałeś wcześniej, teraz się szykujesz do
E, no właśnie chcemy podjąć decyzję z Arkiem e, w tym tygodniu, czy startujemy na Mistrzostwach Europy, czy nie. E, na razie jest wszystko na dobrej drodze, więc e, na razie mówię, nie, nie mówię, że jadę, nie mówię, że nie jadę. Natomiast, natomiast myślę, że będzie wszystko ok i uda mi się pojechać reprezentować nasz kraj na Mistrzostwa Europy.
Czyli teraz można powiedzieć, że jedziesz na zawody do Maka, tak?
E, tak, jadę do zawodu do Maka, do restauracji pod Złotymi Łukami, <laughs> więc, więc dzisiaj robimy takie lekkie ładowanie i jeżeli mówię, jeżeli przez ten tydzień kolejny wszystko będzie się układało po naszej myśli, to w takim razie będziemy tutaj swoje, swoje treningi kierowali na Mistrzostwa Europy.
Czyli standardowo teraz po weekendzie wracasz do treningów, czy jakiś taki odpoczynek tydzień, kilka dni przerwy sobie takiej robisz, po prostu będziesz sobie jadł to, na co masz ochotę, czy tylko robisz takie dzień, góra dwa dni, takiego, tak powiem, cheat day'a, tak?
E, robię takiego cheat day'a dzisiaj i jutro, jutro do południa pewnie, no i od południa e, zamierzam już trzymać standardowe jedzenie, e, zrobić jakiś już trening e, i przez ten, mówię, przez ten tydzień ostro zapracować, popracować nad, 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 nad treningiem, nad dietą i żeby, mówię, żeby mieć jakiś taki punkt, punkt odniesienia do, do dalszego startu.
Dobra, teraz przekazuję, e, tak powiem, mikrofon Piotrkowi, daję mu tą trudniejszą część, czyli resztę pytań.
Tak, no, nie mam więcej pytań, nie. A tak naprawdę, dobra, może warto zapytać, bo wiele zawodników różnie robi, jeżeli chodzi o ten ostatnie dni, tak, ładowanie. Jak wyglądał tu u ciebie, jeżeli oczywiście możesz zdradzić, bo wiele osób albo ładuje się często śmieciami, czy wiele osób też wychodzi, powiedzmy, tak jak jadło, tak je. Czy robisz mocne odwadnianie, może o tym byś nam powiedział, bo to tak ciekawi zazwyczaj.
E, jeżeli chodzi o ładowanie, e, wygląda ono bardzo prosto, ładuję się zwykłym ryżem, e, ewentualnie jakimś masłem orzechowym do tego, także zdrowe, zdrowe węglowodanowe tłuszcze. Nie próbowałem jeszcze ładowania śmieciami, z racji tego, że na poprzednich zawodach nigdy nie miałem takiego poziomu tkanki tłuszczowej jak teraz. Zawsze nie było takiego, powiedzmy, tego szlifu ostatniego, więc nie było co ryzykować. Teraz spróbowaliśmy z Arkiem po zawodach właśnie. Do tej chwili jeszcze nie piję, gdzie zacząłem, skończyłem startować o godzinie dwunastej. To jeszcze nie piję, pojechałem do McDonalda i chcemy sprawdzić, jak to wygląda na, na taką formę jakiejś dzisiaj, gdzie ta forma jest startowa naprawdę okej. Czy jednak nie będzie lepiej z tymi śmieciami. Natomiast na tą chwilę e, zwykłe ładowanie robiłem ryżem, e, masłem orzechowym. Natomiast wodę też dosyć późno odstawiłem, ponieważ start miałem dzisiaj o godzinie dziesiątej, a piłem do godziny wczoraj trzynastej, więc na powiedzmy taki ostry reżim przed, przed zawodami nie narzekałem.
A jeżeli chodzi o dietę, u ciebie wygląda typowo węglowodany, białka, tłuszcze, czy bardziej szykujesz się na niskich węglowodanach? Jak to wygląda?
E, <laughs> w tym roku była to, to dieta, powiedzmy, taka wypośrodkowana.
Piotrek chce zgapić, wiesz.
To znaczy jadłem po pięćdziesiąt gram ryżu i po dwie łyżki oleju lnianego, dwie łyżki stołowe.
E, mięsa na posiłek wychodziło około dwieście gram surowego produktu, więc tak naprawdę nie było mowy o głodzeniu do zawodów, ponieważ jeszcze do samego dnia wagi, czyli do piątku, e, jadłem po te pięćdziesiąt gram ryżu, po dwie łyżki na posiłek, więc y, tak naprawdę nie odczuwałem tego głodu, nie odczuwałem tego zmęczenia przed zawodami z racji tego, tego, tego podażu takiej kaloryczności.
A jeżeli chodzi o wagę, bo startujesz w kulturystyce klasycznej, tam typowo musicie mocno trzymać się z limitem wagi względem wzrostu. Byliśmy na wadze w tym roku. Dziwnie troszkę ta, ta można powiedzieć, nie wiem, czy była nieprecyzyjna ta miara wzrostu, nie wiem, jak u ciebie to wyglądało dokładnie, bo był miernik laserowy, natomiast patrząc na sufit był on dość krzywy. Jak to wyglądało u ciebie? Czy miałeś dużą niedowagę, czy zmierzyli cię dobrze?
E, to znaczy wam powiem, że takie troszkę y, doznałem szoku na wadze, e, ponieważ po, tak, po, ponieważ jechałem tutaj powiedzmy z niedowagą kilograma, więc byłem bardzo pewny siebie, że okej, nic, nic nie staje na wadze, jeżeli chodzi o tą nadwyżkę, nadwyżkę wagi.
Szok na wadze.
E, <laughs> dzięki. E, więc było wszystko.
Jego wytniemy.
E, natomiast wszedłem na wagę, e, miałem wzrostu metr siedemdziesiąt cztery, czyli tak jak zakładałem.
Czyli tak jak zakładałeś?
Tu było wszystko ok, ale zakładałem, że będę ważył siedemdziesiąt tak siedem, e, natomiast wchodzę na wagę, a tam było siedemdziesiąt siedem osiemset, więc e, troszeczkę, troszeczkę mnie to przestraszyło. Natomiast e, na pewno to było spowodowane tym, że mówię, że cały czas jadłem, cały czas piłem, tak? Także powiedzmy e, jestem z Torunia, więc ta droga też zrobiła swoje w samochodzie, cały czas piłem, siedziałem, więc e, na pewno tam troszeczkę tej, tej wody jeszcze tam się zatrzymało w organizmie. Natomiast słyszałem o różnych tutaj takich małych zawirowaniach z tą wagą. Natomiast dzięki Bogu nie musiałem nigdzie biegać, kombinować, żeby tę wagę zbijać, więc udało mi tam się wstrzelić z tą wagą.
Jeżeli jednak zdecydowalibyście się na start w Mistrzostwach Europy, to myślisz, że ta forma, którą obecnie prezentujesz, jeszcze byście starali się ją poprawić, czy raczej utrzymać wagę i utrzymać tą formę, która jest obecnie?
E, to znaczy myślę, że dałoby się jeszcze ją nieznacznie poprawić, szczególnie jeżeli chodzi o, o nogi, o miesiąc, tak.
Mamy miesiąc praktycznie do
E, bardziej bym się skupiał na, na poprawie takiej już typowo definicji, tak, bo wiadomo, że przez miesiąc się żadnej masy mięśniowej to można zapomnieć o tym. Natomiast o poprawie najbardziej części pośladków, także takich newralgicznych moich punktów, gdzie tam po, po, powiedzmy, gdzieś tam poziom tkanki tłuszczowej e, jeszcze gdzieś tam jest delikatny nadmiar. Natomiast chyba głównym celem, no nie ukrywajmy, jest utrzymanie tej, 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 tej formy, e, gdzie no utrzymanie, jak sam wiesz, jest o wiele gorsze niż zbudowanie, cięższe przede wszystkim, niż budowanie formy, więc będziemy się skupiali stricte na takiej utrzymaniu tej, tej formy, na którą dzisiaj zapracowałem.
No to co, z mojej strony to tyle. Życzymy, żebyś pojechał na te Mistrzostwa Europy, najlepiej przywiózł też medal. No i zobaczymy się pewnie na niejednych jeszcze zawodach, jak nie w tym roku, to w następnych latach.
Dziękuję bardzo.
Pamiętaj, że w miesiąc można bardzo dużo.
Tak, zjeść! <laughs> Dzięki bardzo.